Ale jest gorąco. A ja właśnie skończyłem pisać dwie recenzje. Rzadko się zdarza tak, że jednego dnia udaje mi się napisać dwie recenzje. To były recenzje właśnie tych książek, które widzieliście przed chwilą, czyli Raban i Shit Show. Wakacje już się niestety kończą, dlatego czas na książkowe podsumowanie wakacji. Wybrałem do tego podsumowania 9 książek, które przeczytałem w czasie wakacji. Oj, sorry, to się trochę rusza. I o każdej z nich, o każdej z tych 9 książek chciałbym Wam odrobinę powiedzieć. Zacznę od książki z kategorii non-fiction, która zrobiła na mnie największe wrażenie. I to jest książka, o której już tutaj mówiłem na kanale. Nosi ona tytuł Nalot na Halberstadt 8 kwietnia 1945 roku. No i właśnie to jest książka, która opowiada o nalocie aliantów na niemieckie miasto. To, co jest ciekawe, to to, że ta historia jest opowiedziana przez niemieckiego pisarza. Tutaj jest opowiedziana z perspektywy Niemców i to Niemcy są ofiarami tej wojny. To jest bardzo ciekawa perspektywa, bo w Polsce rzadko mamy okazję czytać tego typu książki. A poza tym to jest bardzo ciekawa książka z tego względu, że to nie jest typowe non-fiction, to znaczy to nie jest typowy reportaż. Tutaj bardzo mieszają się różne formy. Jest oczywiście klasyczny reportaż, ale jest też troszkę jak gdyby dziennika, troszkę jakiejś takiej relacji, są zdjęcia, są analizy wręcz takie naukowe i analizy psychologiczne. Naprawdę bardzo ciekawa książka. A to jest książka o Omanie. Z miłości to współczuję. To jest książka de facto o miłości, o związkach. Oczywiście także o Omanie, bo jakby tłem wszystkich historii jest Oman, jest kultura bardzo egzotyczna, nieznana nam, ale to nie jest książka o jakimś tam egzotycznym kraju arabskim. To jest książka, która daje nam zupełnie inną perspektywę spojrzenia na związki, na małżeństwo, na miłość. To jest książka, która pokazuje nam, że nasz model miłości, małżeństwa niekoniecznie jest idealny i jedyny słuszny. Nie, ta książka pokazuje, że nie można powiedzieć o tym, że nasz model jest idealny. Dobrze napisana, fajnie się, szybko się czyta. Polecam też dlatego, że bardzo rzadko można spotkać reportaże o miłości, a dobre reportaże o miłości to już w ogóle naprawdę rzadka rzadkość. A to jest naprawdę bardzo fajna książka. Władcy jedzenia.
Władcy jedzenia, podtytuł tej książki Jak przemysł spożywczy niszczy planetę. No i ten podtytuł mówi wszystko o tej książce. To jest bardzo mocny, wręcz szokujący reportaż, bardzo dobrze udokumentowany, bardzo szczegółowy. To śledztwo, które Liberty przeprowadza, jest bardzo szczegółowe i ono pokazuje nam, że no, jest masakrycznie. Przemysł spożywczy niezwykle niszczy naszą planetę. Jakby to mniej więcej wiemy, że dużo wytwarzamy jedzenia, że to obciąża bardzo cały ekosystem na Ziemi, ale Liberty pokazuje na przykładach, jak bardzo i ta skala, którą on tutaj pokazuje, no jest szokująca. Jeżeli bardzo często wyrzucacie jedzenie, bo wam zostaje i kupujecie na przykład za dużo na zapas, no a później musicie je wyrzucać, to przeczytajcie sobie tę książkę. Myślę, że po niej będziecie o wiele bardziej uważni, kupując cokolwiek w sklepie. Joanna Gierak-Onoszko i 27 śmierci Tobiego Obeda. Bardzo dobry reportaż. Mówi się, że to jest jeden z lepszych reportaży tego roku. Naprawdę potwierdzam, to jest bardzo, bardzo dobra rzecz. Jesteśmy trochę poza połową roku, ale to naprawdę jest jedna z lepszych książek reporterskich w 2019 roku wydanych. Oczywiście mówiąc tak bardzo powierzchownie, to jest książka o Kanadzie, o tym, co Kanada robiła rdzennym mieszkańcom Ameryki Północnej, to znaczy państwo Kanada i władze Kanady i związane z nią instytucje. To jest ta pierwsza warstwa, która jest mocna i bardzo szokuje, ale drugą warstwą tej książki jest opowieść o pamięci, o tym, jak radzić sobie z trudną pamięcią historyczną we własnym kraju. I na tym poziomie ta książka bardzo, bardzo jest polska, bardzo dużo odniesień można znaleźć do polskich spraw, do takich spraw, które w naszej historii też są trudne, też są kłopotliwe i wolelibyśmy o nich zapomnieć. Tutaj autorka pokazuje, jak Kanada radzi sobie z takimi rzeczami, takimi trudnymi rozdziałami swojej historii. Dorota Brauntsch, Domy bezdomne. To jest książka o domach, które kiedyś budowano na Śląsku, w okolicach Pszczyny. W ogóle bardzo rzadko znaleźć można reportaże poświęcone temu regionowi. To jest też książka o architekturze, o wyczuleniu na krajobraz, który nas otacza. Ale to jest też książka, z którą trochę mam problem, bo na początku bardzo podobało mi się to, że autorka próbuje trochę inaczej opowiedzieć tę historię. Też stosuje bardzo ciekawy, wyszukany język. Bardzo kibicowałem temu językowi, tylko że mam wrażenie, że w niektórych miejscach ten język trochę się wymyka spod kontroli.
Trochę jest przegięty, przez to bardzo taki, jak to się mówi? Troszeczkę on jest czasami przegięty w stronę poezji. Miejscami to się broni, miejscami nie. No i mam też problem z tym, że tutaj czasami troszeczkę za bardzo jak gdyby wręcz gloryfikuje się ten jeden sposób budowania. Bo oczywiście ja rozumiem, że ta książka jest trochę też takim właśnie apelem o uważność w krajobrazie, o uważność tego, jak się dzisiaj buduje domy i w ogóle jak się zarządza przestrzenią wokół nas. Ale jest w tej książce coś takiego, że ten dom, ten sposób budowy jest troszeczkę jak gdyby fetyszyzowany. Trudno mi to jest nazwać, dlatego jeszcze nie napisałem recenzji tej książki. Muszę to jeszcze wszystko przemyśleć, może jeszcze raz przeczytać tę książkę. No mam z nią problem, mimo że bardzo, bardzo kibicowałem, żeby była bardzo dobra. Następna książka jest o Stanach Zjednoczonych. To jest Shit Show Charlie'ego LeDuffa. I to jest książka o tym, jak Charlie LeDuff zatrudnił się w Fox News, żeby produkować, tworzyć program o Ameryce, żeby jeździć po Ameryce i pokazywać głównie prowincję. I książka jest jakby, no nie powiem, że efektem ubocznym tej pracy w telewizji, ale jest no, zapisem, powiedzmy, tej pracy. Wyłania się z niej taki portret Ameryki bardzo, bardzo, bardzo odległej od tego mitu American Dream. Charlie LeDuff tłumaczy tutaj w tej książce również to, dlaczego Donald Trump został prezydentem i pokazuje, jak działają media, jak działały media w czasie kampanii prezydenckiej, no i przed nią też. I to jest naprawdę bardzo ciekawa książka. Ja wiem, że nie wszyscy lubią sposób narracji LeDuffa, ale mnie się bardzo podobał, bo on jest taki pełnokrwisty, taki... Trzeba powiedzieć, że on jest po prostu jedyny w swoim rodzaju. Jeżeli oglądacie ten filmik i interesuje Was ta książka, to zerknijcie, bo być może na blogu już jest recenzja, na czytamrecenzuje.pl jest już recenzja tej książki, bo ja ją mam napisaną, ale nie wiem, czy już zdążyłem ją opublikować. Na pewno zdążyłem opublikować recenzję tej książki. To jest Raban Mirosława Wlekłego, książka o Kościele katolickim, ale nie w Polsce, tylko na świecie. Bardzo ciekawa z tego względu, że ona pokazuje różnorodność Kościoła katolickiego, uświadamia nam, że nasz Kościół katolicki wcale nie jest jedyny, jedyny słuszny i nasz sposób wyznawania wiary jest jedyny słuszny. Tutaj w tej książce zobaczycie, jak na różne sposoby Kościół podchodzi do problemu wiary, ale też do problemów, które trapią Kościół albo z którymi Kościół się zmaga właśnie w XXI wieku. Będzie o stosunku Kościoła do uchodźców, będzie o stosunku Kościoła do osób LGBT+, będzie o małżeństwach księży, no i wiele, wiele innych rzeczy tutaj znajdziecie. Naprawdę bardzo fajna książka, klasycznie napisany, taki gazetowy, powiedziałbym, reportaż, a więc czyta się bardzo sprawnie. Jeżeli na przykład czytaliście książkę Rosiaka pod tytułem Ziarno i krew o bliskowschodnich chrześcijanach, to ta książka być może Was zainteresuje. Jeżeli na przykład podobały Wam się reportaże Mariusza Szczygła na temat wiary w Czechach, to ta książka też być może Was zainteresuje. Tutaj też jest rozdział, a właściwie pół rozdziału poświęconego Czechom. Chociaż jak powiedziałem pół rozdziału, to nikt nie będzie chciał tego przeczytać. Na koniec dwie książki spoza literatury faktu, bo to wszystko była literatura faktu. Teraz literatura piękna, bardzo piękna, nietypowa. To jest Waldemar Bawołek. Echo Słońca i Bimetal. Echo Słońca to jest starsza książka, ona chyba była wydana 2 lata temu i znalazła się wśród nominowanych książek do Gdyni, do Nagrody Gdyni. I to jest książka, można powiedzieć, o mężczyźnie albo nawet o mężczyznach, o synach, którzy opiekują się swoimi matkami. Ale tak naprawdę to, no tak, trzeba to powiedzieć. Przynajmniej ja tak to czuję. Dla mnie nieważne jest, o czym Bawołek pisze, ważne jest, że w ogóle pisze i jak pisze. No bo te książki, Bimetal tak samo, to są książki bardzo nietypowo napisane, to znaczy nietypowo jak na to, co na co dzień dostajemy w księgarniach. Te książki się naprawdę wyróżniają. Wyróżnia się język Bawołka, który jest taki, powiedziałbym, nieokiełznany, zaskakujący, bardzo ciekawy i właśnie ze względu na to czytam Bawołka, żeby zobaczyć, jak on pisze, co on jeszcze może w tym języku wymyślić. Także bardzo polecam dla tych, którzy szukają czegoś, no można powiedzieć, szalonego, nietypowego w literaturze polskiej. To może być to właśnie Bimetal, albo może być to na przykład Echo Słońca. To wydał PIW, czyli Państwowy Instytut Wydawniczy, a to wydało Czarne.
Udało się, bo to było naprawdę męczące w takim upale nagrać tak długi film i opowiadać tak długo o książkach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że kilka książek sobie wybierzecie i przeczytacie. To są naprawdę ciekawe książki. Napiszcie proszę w komentarzach, które zainteresowały Was najbardziej. Może jeszcze macie jakieś bardziej szczegółowe pytania do tych książek, to chętnie odpowiem właśnie na nie w komentarzach. A tymczasem bardzo dziękuję Wam za uwagę. Dajcie lajka, jeżeli podobał Wam się ten film, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zasubskrybujcie i wciśnijcie dzwoneczek. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem.